Witam Was serdecznie. Dzisiaj zaprezentuję, jak usunąć konto Microsoft z Windowsa 11. Ta sytuacja Wam się przyda, jeżeli nie potrzebujecie mieć konta Microsoftu, tylko zwykłe lokalne konto. Więc aby to zrobić, przechodzimy sobie do ustawień naszego komputera. Następnie konta. Dobra, jak widzicie, tutaj jesteśmy zalogowani kontem Microsoft. Normalnie tego konta nie można usunąć. Po prostu trzeba je najpierw przekonwertować na... Tutaj wchodzimy Twoje informacje, na konto lokalne. Dobra, i tutaj na dół jak sobie wejdziemy, widzimy zamiast tego zaloguj się za pomocą konta lokalnego. Klikamy to, klikamy sobie dalej, dalej, dalej i w tym momencie konto już będzie lokalne, więc będziemy sobie mogli je z łatwością usunąć. Nie będzie takich hocków, klocków jak dotychczas, gdy jesteśmy zalogowani jako konto Microsoftu. Tak, tutaj sobie podajemy nasz PIN i w tym momencie będziemy mogli mieć możliwość usunięcia tego konta. Także mam nadzieję, że film Wam pomógł. Jeżeli tak, pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia. Hej!